Mazda C X pięć. Przedstawiciel japońskiej myśli technicznej, który trafił do naszego serwisu, pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku. Wyposażony w benzynową jednostkę napędową z wtryskiem bezpośrednim o pojemności tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych oraz mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Zamontowana instalacja to STAG czterysta D P I. Sercem instalacji jest sterownik wyposażony w komunikację O B D. Na skutek tego optymalizacja dawek paliwa oraz czas wtrysku gazu dostosowany jest wprost proporcjonalnie do parametrów sterownika silnika. Reduktor odpowiadający za zmianę stanu skupienia gazu z fazy ciekłej na lotną to bardzo dobrze znany model A C R zero jeden w czerwonej wersji z zapasem mocy aż do dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Za wtrysk gazu odpowiadają wtryskiwacze A C W zero trzy. W tym silniku to niezbędna konfiguracja, dzięki której możliwe jest zastosowanie wężyków do lotu minimalnej długości, co ma znaczący wpływ na regulację instalacji. Za filtrację gazu w fazie lotnej odpowiada dwufazowy, odstojnikowy filtr firmy A C, który w naszym serwisie klient otrzymuje w cenie instalacji. Bezpiecznik oraz gniazdo diagnostyczne umieszczone w widocznym miejscu obok akumulatora, aby ułatwić serwisowanie naszej instalacji. W kabinie, w miejscu wskazanym przez klienta, umieściliśmy przycisk sterujący instalacji. W przestrzeni bagażowej w miejscu koła zapasowego zamontowaliśmy zbiornik toroidalny o pojemności czterdziestu dziewięciu litrów. Pod klapką wlewu benzyny został umieszczony pełnowymiarowy wlew gazu. Pistolet dystrybutora możemy podpiąć bezpośrednio do wlewu. Nie potrzebujemy dodatkowego adaptera. Po zakończonym procesie montażu nadeszła pora na regulację instalacji. W pierwszej kolejności na hamowni podwoziowej, aby dopasować parametry instalacji do algorytmu działania sterownika benzynowego. Po prawidłowym uporządkowaniu architektury sterownika nadeszła pora na regulację instalacji na drodze. Wtedy sprawdzamy, czy komponenty zastosowane podczas montażu posiadają znamionowe wartości podane przez producenta oraz czy podczas dynamicznych przyspieszeń klient nie odczuje różnicy w jeździe na gazie czy benzynie. SIMEX to firma, która profesjonalnym montażem instalacji gazowej zajmuje się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jej siedziba mieści się w Kolonii Poczesnej koło Częstochowy. Ten nowoczesny obiekt posiada między innymi poczekalnię dla klientów, w której to pijąc pyszną kawę klient na bieżąco widzi przebieg wszystkich czynności serwisowych sprawowanych przy jego samochodzie. Profesjonalne doradztwo w doborze instalacji gazowej To klucz do zadowolenia klienta, które w firmie SIMEX stawiamy na pierwszym miejscu. Na nasze instalacje gazowe udzielamy do sześciu lat gwarancji. Jesteśmy pewni jakości swojego produktu i usług. Wszelkie ustalenia z klientem, rodzaj podzespołów oraz cenę klient otrzymuje na zleceniu serwisowym. SIMEX to przede wszystkim grupa wykwalifikowanych specjalistów, którzy niezmiennie od kilkunastu lat dążą do perfekcji w montażu instalacji gazowych. Każdy samochód, który opuszcza nasz serwis, poddany jest szczegółowej regulacji na drodze oraz hamowni. Robimy to z najwyższą starannością, bo wiemy, że ten proces bezpośrednio przyczynia się do długiej i bezproblemowej eksploatacji naszych instalacji, a to przekłada się na zaufanie i zadowolenie naszych klientów. SIMEX. Już wiesz, komu możesz zaufać.